O demotywacji. E, przygotowując się do tego, e, rozmawiałam z różnymi osobami, nie tylko z naszej chorągwi, ale też przy okazji bycia na Woodbedge'u z drużynowymi z innych chorągwi. E, pytałam się ich, co ich demotywuje w ich pracy. E, no i postarałam się to jakoś zebrać w takim e, jednym schemacie. <clears throat> E, to jest nasza drużynowa. <clears throat> Narysowałam drużynową, bo <clears throat> jednak większość drużynowych w naszym związku to drużynowe, przynajmniej tak mi się wydaje.
Sorry, Filip.
E,
Zawsze wiedziałam, że
no i na drużynową działają różne rzeczy. Są strzałki czerwone, o których zaraz powiem pewnie więcej, i są zielone, o których będą mówić następne osoby bardziej. E, jako rzeczy, no zielone, jak się łatwo domyślić, to są te rzeczy takie dobre. E, I z tych dobrych rzeczy wyróżniłam takie, no cztery, które mi akurat tak przyszły do głowy, e, czyli jakieś sukcesy, nasze własne nagrody, system motywacyjny w Hufcu na przykład, no i kursy, warsztaty i w ogóle wymiana doświadczeń. E, ale chciałabym powiedzieć więcej o tym, co, co jest e, czerwone. E, przy czym chciałabym od razu na początku zaznaczyć, że to nie jest tak, że na każdego drużynowego działają wszystkie te czerwone strzałki. Bo wiadomo, na jednego działa coś, na drugiego działa coś bardziej, coś mniej. E, I nie chciałabym, żebyście pomyśleli, że to tak jest na pewno i, i już. Ale z drugiej strony chciałabym, żebyście się zastanowili, żebyśmy się wszyscy zastanowili nad tym, czy może tak jest, a może jeszcze tego nie widzieliśmy. E, dobrze. A, i przy okazji e, jednocześnie, mówiąc o tych czerwonych strzałkach, będę też tutaj dla osób bardziej ścisłych rysować wykres motywacji od czasu. Tak. E, pierwszą rzeczą, którą chciałabym poruszyć, to są problemy w drużynie. E, problemy w drużynie, jak każdy, kto był drużynowym, wie, są różne. To się nam pokłócą harcerze ze sobą, to nie mamy jakichś ludzi, żeby mogli objąć funkcję, mamy problem z przygotowaniem obozu, tutaj coś nam nie wyjdzie, nie wyjdzie nam zbiórka, nie wyjdzie nam biwak. Jest tego mnóstwo, naprawdę bardzo dużo takich rzeczy. No i z niektórymi problemami drużynowy jest sobie w stanie sam poradzić i radzi sobie z nimi w miarę szybko. Z niektórymi radzi sobie trochę dłużej, ale też sobie radzi, a niektórych udaje, że ich nie ma. Albo wie o nich i próbuje udawać, że ich nie ma. Takie rzeczy bardzo demotywują. Pojawia się tutaj spadek motywacji. Jesteśmy sobie na jakimś wyjściowym poziomie, który jest dosyć losowy, ale motywacja spada. E, ale niektóre nasze problemy, jeżeli uda nam się je rozwiązać, e, mogą się zamienić w sukcesy. Dzięki czemu nasza motywacja odrobinę rośnie.
E, następną rzeczą, którą, o której chciałabym powiedzieć, to jest wrażenie niesprawiedliwości. E, czasem jest tak, że, znaczy wiadomo, każdy z nas ma jakieś subiektywne pojęcie siebie i subiektywne pojęcie otaczającego go świata. I czasem jest tak, że mam wrażenie, ja, że, znaczy mówię ja, ale to nie, że chodzi o mnie, <laughs> tylko ja jako drużynowa, mam wrażenie, że robię coś właściwie tak samo i podobnie jak druga osoba, ale ta druga osoba dostaje za to nagrodę, a ja nie. I teraz nie wiem, o co chodzi. Czy ja zrobiłam coś źle, czy ta osoba zrobiła coś lepiej, chociaż mi się wydaje, że zrobiła tak samo. I mam takie poczucie, że coś jest niesprawiedliwe i nie mam zielonego pojęcia dlaczego, bo nikt mi tego nie powiedział. E, no i co? Moja motywacja spada wtedy, bo ktoś dostał nagrodę, a ja nie. No ale na szczęście czasem się zdarza tak, że te nagrody jednak są. Nam się też udało. No. E, jest. Mm, następna kwestia to jest dezorientacja i poczucie takiej niepewności. E, tu już wchodzimy troszeczkę w tą sferę drużynowego w hufcu, bo e, jak wiecie, w każdej komendzie hufca, nawet najlepszej, nie, nieważne jak byłaby dobra, zdarzają się jakieś spięcia. Zdarza się, że coś jest nie w porządku, coś jest nie tak i drużynowy to widzi. E, może tak widzę, że tam komendy hufca się patrzą troszeczkę na siebie. <laughs> E, I nie mówię, to, mówię, to nie jest zawsze, tak? Ale zdarzają się takie rzeczy. I drużynowy widzi. I drużynowy zaczyna się zastanawiać, co będzie dalej. Czy to spięcie będzie coraz większe i spowoduje, że na przykład zmieni się jakiś członek komendy i będę, yy, będę musiała współpracować z kimś innym niż do tej pory. Czy na przykład w ogóle y, będzie zjazd nadzwyczajny, który zmieni całkowicie komendę, y, która zacznie realizować y, cały plan po swojemu. Y, <clears throat> I, i w ogóle jak to będzie po swojemu, co mam zrobić. I to jest, dodaje nam takie poczucie niepewności. I większość z Was na przykład słyszała pewnie kiedyś o piramidzie potrzeb Maslowa. No to poczucie bezpieczeństwa jest jedną z tych takich niższych potrzeb. No a tutaj mamy ją tak troszeczkę no niezaspokojoną. Przez co nasza motywacja znowu spada, bo nie wiemy tak naprawdę, co ze sobą zrobić. No ale okazuje się w końcu, że wszystko jest okej, nasza komenda się dogadała, wprowadziła jakiś fajny system motywacyjny dla nas, system punktacji drużyn, dzięki czemu nasza drużyna dostała nawet jakieś punkty, więc nasza motywacja troszeczkę rośnie.
Później rzeczą, którą mam, która jest równie ważna jak wszystkie, to jest wymaganie zamiast wspierania. Często jest tak, znaczy może nie często, mam nadzieję. Czasem jest tak, że się wymaga, że się nie wspiera. Że na przykład od drużynowego, który ma szesnaście lat i przygotowuje swój pierwszy obóz, wymaga się, że on to zrobi i on to zrobi od razu dobrze. No ale wiadomo jak jest, jeżeli ktoś robi to po raz pierwszy, nie zrobi tego dobrze, no nie, nie ma, nie ma takiej opcji. E, jeżeli na przykład drużynowy wysyła do hufca plan pracy, który jest zły, to co? No, zły.
Jeżeli
I co mamy zrobić teraz? Możemy powiedzieć popraw, a możemy zapytać się, jak możemy Ci pomóc. I właśnie myślę, że musimy się zastanowić, e, czy nasze komunikaty zwykle są bliższe właśnie e, masz to zrobić, czy jak mogę Ci pomóc. E, I w momencie, kiedy coś od nas wymaga, ale nas kompletnie nie, nie, nie czujemy się wspierani, no to nasza motywacja również spada. E, ale wtedy bardzo często e, możemy, e, możemy na przykład w takich momentach wybrać się na kurs, e, bo kursy bardzo często są dla nas takim wsparciem i nasza motywacja nieco sobie wzrasta.
Dzień dobry.
E, <clears throat> kolejną rzeczą, która się troszeczkę wiąże, to jest e, brak tak zwanego feedbacku. Wiem, że niektórzy nie lubią e, angielskich słów w takich miejscach, ale ja na przykład uważam, że feedback e, to jest słowo, które mówi coś więcej niż tylko informacja zwrotna, tylko to jest coś, coś bardziej, e, coś, czego właściwie nie da się przetłumaczyć. No i tego feedbacku e, nie zawsze on jest. E, czasem jest tak, że e, po prostu nic się nikomu nie mówi i drużynowy nie wie, czy on zrobił dobrze, czy on zrobił źle, bo nikt mu nie powiedział. E, I ważne jest to, żeby potrafić powiedzieć człowiekowi zarówno to, że zrobił coś świetnie, po prostu użyję tutaj niecenzuralnych słów w dwóch miejscach, przepraszam od razu, ale to chciałabym podkreślić e, jakby tutaj wszystko. E, trzeba powiedzieć człowiekowi, potrafić powiedzieć zarówno to, że zrobił coś po prostu zajebiście, albo powiedzieć, podejść do niego i powiedzieć, stary, zjebałeś. E, oczywiście nie w tych słowach, oczywiście trzeba to poprzeć odpowiednimi argumentami, e, ale tak czy inaczej trzeba potrafić e, i trzeba ludziom mówić. E, i trzeba przyzwyczaić drużynowych, że nie będziemy ich głaskać tylko po głowie, e, ale będziemy im mówić też rzeczy, które są złe, tylko że w odpowiedni sposób. E, w każdym razie, jeżeli nie wiemy, czy zrobiliśmy coś źle, czy dobrze, Nasza motywacja spada. E, na szczęście czasem wiemy, że zrobiliśmy coś, coś dobrze, osiągamy kolejny nasz sukces i motywacja znowu rośnie. E, kolejną rzeczą, o której chciałabym powiedzieć, e, to jest brak inspiracji. E, zastanawiam się, ilu z nas tak naprawdę jest w stanie powiedzieć, e, co to jest inspiracja. Bo bardzo często myśli się o tym chyba troszeczkę tak jak o motywacji, a moim zdaniem są to zupełnie dwa różne pojęcia. E, inspiracja e, wpływa rzeczywiście na naszą motywację, ale nią nie jest. E, no i skąd taki drużynowy nasz ma brać pomysły, e, jeżeli jest tym drużynowym dłużej niż przeciętnie, czyli powiedzmy dłużej niż ten tam jeden przecinek siedem roku, jak to Z H P wymyśliło, czy wyliczyło. E, I skąd on ma brać te pomysły? No, no znikąd. A co jeszcze jak pójdzie sobie do, do kogoś, powie mu, słuchaj, mam pomysł, a on, ci, a on mu powie, no dobra, jak chcesz, to sobie realizuj ten pomysł, mnie to zupełnie nie interesuje. Albo w ogóle pójdzie, ma świetny pomysł, chce zrobić super imprezę, a ktoś mu mówi, że nie, bo nie. I tyle. No to nasz drużynowy trochę się demotywuje. E, no i tutaj z inspiracji akurat e, na inspirację bardzo pomagają właśnie różne kursy, e, różne szkolenia, seminaria, jak to na przykład. Więc jeżeli się na takie wybierzemy, to nasza motywacja pewnie trochę rośnie.
To większa powinna być.
E, kolejna rzecz to jest, to są e, niedociągnięcia w imprezach hufcowych. Niedociągnięcia zda- zdarzają się najlepszym i to wiemy.
Nie masz szans.
<laughs> Nie mam racji, okej. E, niedociągnięcia zdarzają się każdemu. Czasem jest to jakaś tam mała, krótka obsuwa, czasem e, to jest e, w ogóle całkowicie rozpada się program i drużynowy musi zabrać swoich ludzi i pójść się z nimi pobawić, bo po prostu nic się nie dzieje. I y, drużynowego też bardzo to demotywuje, bo on widzi, że ci ludzie, którzy podobno są, znaczy mają być dla niego takimi ekspertami, mają go wspierać, mają e, tak naprawdę mówić mu, e, jak on ma coś robić, oni zrobili coś źle. I wtedy autorytet tych ludzi, którzy to robią, robi tak z takiego poziomu takie jeps na ziemię.
No i my tracimy autorytet.
Ogólnie kwartał jedno więcej.
No ale jak już byliśmy na jakiejś imprezie, to czasem się zdarza tak, że nasza drużyna coś tam wygrywa, więc tutaj mamy system motywacyjny, który powoduje, że stwierdzamy, że jednak mamy fajną drużynę i, i jest fajnie. E, <clears throat> no i jak już jesteśmy przy tym spadaniu autorytetów, to kolejnym, kolejną naszą czerwoną strzałką jest brak autorytetów.
No.
E, bo e,
Brak autorytetu jest bardzo słaby.
autorytety, e, tak może nasz autorytet spaść, e, jeżeli na przykład e, źle, źle coś zrobimy, a myślę, że trzeba się zastanowić, czy tak naprawdę e, budujemy autorytet wśród drużynowych.
Jakby...
Czy to nie jest tak, że czasem e, wymagamy tego autorytetu z racji tego, że po prostu mamy jakąś funkcję, w, na przykład w komendzie, e, czy dlatego, że mamy wyższy stopień, bo to tak naprawdę nie wystarcza, bo żaden młody drużynowy mający lat szesnaście czy siedemnaście i zaczynający pracować w hufcu nie pójdzie do jakiegoś starucha z komendy, nawet gdyby ten staruch miał dwadzieścia pięć lat. <laughs> E, bo, bo po prostu tej osoby nie zna, nie wie, do kogo ma iść, nie wie, kto to jest i po prostu do niego nie pójdzie. E, I w żaden sposób e, no, nie zrobi. E, Poza tym drużynowi widzą bardzo dużo. Drużynowi widzą często więcej e, niż e, my byśmy chcieli, żeby widzieli.
Najpierw zruszył szczepy i zaczął później ten balon.
Poza tym, w co być może ciężko uwierzyć, drużynowi rozmawiają między sobą i wymieniają się między sobą różnymi e, takimi, no, tym, co zauważą w, w innych.
Poprzedniego drużynowego to.
E, jeżeli jeden drużynowy zobaczy coś u instruktora i powie to druży- drugiemu drużynowemu, z którym się trzyma, no to u tego drugiego drużynowego ten autorytet instruktora też spadnie. E, co powoduje też, no nie mamy autorytetów, nie mamy... Ktoś, na kogo liczyliśmy, okazał się jednak nie taki, jak myśleliśmy, dzięki czemu nasza motywacja spada. E, I tu znowu czasem pojawiają się na przykład kursy, jak wyjeżdżamy gdzieś, gdzieś indziej, gdzieś do innego środowiska i tam znajdujemy sobie osoby, których być może nie poznaliśmy jeszcze aż tak dobrze i stają się naszymi autorytetami. Przed ostatnią rzeczą już jest, to są problemy osobiste. Bo drużynowy, poza tym, że jest drużynowym, że jest w Z H P, jest też człowiekiem, który ma rodzinę, z którą się kłóci czasem. Czasem jest sobie drużynowa, która ma chłopaka, z którym się rozstanie, bardzo to przeżywa, nic jej się nie chce. Jest mnóstwo rzeczy, które mogą działać na drużynowego zupełnie z zewnątrz, zupełnie poza związkiem, To może być jeszcze szkoła, matura, sesja, studia, praca, wszystko. Tego jest naprawdę dużo, zresztą chyba nie muszę tutaj nikomu mówić, że, że jest tego mnóstwo i że radzimy sobie z tym zupełnie różnie. Eee, a.
Nie rysowałeś tego.
I nasza motywacja spada, jeżeli coś na zewnątrz nam się nie udaje.
I tak doszliśmy do zera.
Eee, ale rośnie, kiedy, kiedy nam się w końcu uda. Bo mamy kolejny sukces. No i ostatnią rzeczą mm, jest tak ładnie nazwana przeze mnie rzeczywistość.
Mm.
Bo kto z nas nie tworzy sobie jakichś idealnych scenariuszy w głowie? Tak naprawdę myślę, że wszyscy. I nagle idziemy sobie, idziemy i odbijamy się od takiej rzeczywistości. Bo myśleliśmy, że zrobiliśmy super nabór, przyjdzie nam dwadzieścia osób i przychodzi pięć. No i co? No, no taka jest rzeczywistość, nie?
To jest to dobry wynik w sumie.
E, to potrafi bardzo, bardzo mocno demotywować.
Jest czwartek.
E, no bo...
Wystarczy, że że
No co? No myśleliśmy, że będzie inaczej, jest inaczej. Nasza motywacja znowu spada, spada i spada.
członkowie szkoły drużynowych to nie Tak dopiero
E, no, z motywacją i z tym wszystkim to jest troszeczkę tak, że mamy sobie czarę.
Motywacja jedna?
To jest czara.
Motywacja jedna?
A to jest gorycz. <laughs> No i wiecie, każdy jakiś tam mały, no właśnie wiedziałam, że to będzie.
Można
E, każda mała rzecz
Dobrze, że tak działa.
dolewa nam trochę do tej naszej czary, tak? Naszej, tutaj mamy jakieś tam małe rzeczy, coś nam nie wyszło, jedno, drugie, trzecie, dolewa się do tej czary. E, no i czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme.
Kto to będzie recenzją?
No, w końcu już jest taki prawie menisk wypukły. No i co? Wystarczy kropelka, właściwie kilka kropelek małych,
O.
żeby wszystko się wylało. Czasem tak naprawdę wystarczy tego naszego drużynowego tylko lekko szturchnąć i też wszystko się powylewa. I kończy się to tym, że nasz wykresik jest już poniżej e, osi. Nasz drużynowy rezygnuje z funkcji, czasem po prostu znika, odchodzi, nie ma go. E, I myślę, że e, naszym zadaniem jako osób, no w większości tutaj jednak e, osób, które już nie są drużynowymi, e, jest to, żeby naszych drużynowych wspierać i o tym pewnie będzie mówić e, później następne osoby. E, jest to, naszym zadaniem jest zrobić tak, żeby nasz wykres nie wyglądał tak i nie był cały czerwony, tylko żeby wyglądał raczej o tak.
I to wszystko, co chciałam powiedzieć.